Istotne. Ryszard, pozwolisz, że uzupełnisz moje wystąpienie prawdopodobnie, moją odpowiedź, tak? Otóż ja już chyba trzy razy co najmniej podkreślałem, że mamy niesamowity oręż w ręku. Mówię o władzach samorządowych, bo to inwestor musi się ostatecznie zwrócić o to, aby dokonać stosownych zmian w planie miejscowym, bo dzisiejsze ustalenia dla tego obszaru nie pozwalają na realizację takich przedsięwzięć. A organem, który decyduje o tym, co tutaj może być, jakie mają być zapisy w planie miejscowym, jest Rada Miasta. Oczywiście radni różnie mogą do tej sprawy podchodzić, różne mogą mieć stanowisko. Jeżeli będziemy bierni jako mieszkańcy, nie będziemy do nich docierać z głosem, że w większości uważamy, tak jak to wynikało z przebiegu tego spotkania, bo widzę, że zdecydowana większość z Państwa jednak podziela nasze poglądy, to jeżeli oni będą żyli w takim przekonaniu, że mogą robić co chcą, bo mieszkańcy, ma, yy, oby właśnie nie było tak, jak mówił tutaj Tadeusz, że większość mieszkańców ma takie stanowisko, jest im to wszystko obojętne. Ja myślę, że tak nie jest. Bo jeżeli dotrzemy z tymi argumentami, z tymi liczbami, z tym obrazem apokalipsy, o której mówił Piotr, bo, bo to rzeczywiście w porównaniu do, do, do tego, co mamy dzisiaj, to to będzie apokalipsa. Jeżeli do najpierw mieszkańców nie dotrzemy, a oni poprzez swoją presję nie doprowadzą do, yy, stanu, do yy, zgodnego z naszymi i ich i, większ-, i wolą większości stanowiska Rady, no to po prostu może być tak, jak pan mówi, że wszystko jest pozamiatane, prawda? Nie jest pozamiatane. I to chciałem powiedzieć w sposób jednoznaczny. Nie jest pozamiatany. Droga prawna do tego, żeby tutaj powstał terminal, jest w dalszym ciągu otwarta i wszystko zależy od Rady Miasta. Nic nie poradzimy, jeżeli, i tu odpukać, jeżeli jest nieheblowane, jeżeli którakolwiek władza państwowa zdecyduje się na rozwiązanie siłowe w postaci tak zwanej specustawy. No trudno. Najwyżej przykujemy się gdzieś tam, kto będzie miał taką wolę łańcuchami i powiemy, że non possumus, po prostu nie ma naszej zgody na takie e, rozwiązanie. Ale mam nadzieję, że takie rozwiązanie nie przyjdzie, że każda, każdej władzy zależy jednak na e, opinii środowiska. Żyjemy w państwie demokratycznym i mam nadzieję, że głos, jeżeli będzie tu stanowczo wypowiedziany, bo to jest właśnie klucz zagadnienia, stąd ta nasza działalność. Dotarcie do jak największej grupy mieszkańców, żeby była pełna świadomość konsekwencji tego, co nas może tutaj spotkać, jeżeli tej woli nie objawimy i w sposób zdecydowany uchwałą Rady Miasta przetniemy, że tak powiem, te zamiary. Ryszard, czy chcesz uzupełnić? Proszę bardzo.
Dzień dobry Państwu. Andrzej częściowo tutaj pozwolił sobie odpowiedzieć Panu na pytanie, bo uważam, że ono jest kluczowe. Jako samorządowiec, który dwadzieścia lat już pełni tutaj funkcję radnego, to dla mnie największą, nie tyle tutaj przegraną, ile takim dyskomfortem na dzień dzisiejszy jest to, że zaczyna się pojawiać właśnie taki sposób myślenia w naszym mieście i nie tylko, że my na to tu już nic nie możemy, bo zdecydowano za nas w Warszawie czy gdzieś tam w Szczecinie. Uważam, że ci, którzy chcieli, żeby tak zacząć myśleć, powoli im się to udało. I myślę, że ten trend trzeba odwrócić, bo proszę Państwa, Rada Miasta posiada pewne instrumenty, z których my, radni, prezydent, musimy co do linijeczki się wywiązywać, bo tak nas pilnują te przepisy i inne tutaj okoliczności, że gdy spróbujemy kawałek niezgodności z planem przestrzennego zagospodarowania zrobić w swoich decyzjach, ci co byli prezydentami, wiceprezydentami, aktualny prezydent, natychmiast grożą mu sankcje, to nie byle jakie, bo prokuratura w tym względzie od razu powołuje się na ten kluczowy dokument, taki naszą konstytucję tu lokalną, miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego. A co tutaj się dzieje? Tu nastąpiło przewartościowanie, całkowita degradacja, kiedy my mówimy, niektórzy z nas na sesjach, czy te dokumenty, które uchwaliliśmy i na dzień dzisiejszy są obowiązujące, nie wolno ich łamać, bo jest naruszenie tych dokumentów, to grozi sankcja i to wysoka sankcja karna w postaci y, prokuratorskiej. To, to jest, powiedziałbym, prawie brak reakcji przez tych, co przyjeżdżają na te spotkania z nami i tłumaczą nam, że na tym etapie oni już mogą. I ja teraz pozwolę sobie na swój stosunek do tego, czy można pieniądze publiczne, pieniądze państwowe nasze tam budżetowe, wydawać na tym etapie. Olbrzymie już idą, bo te prace analityczne, te, które analizy są w tej chwili robione, przygotowanie dokumentacyjne. Wiem, co to znaczy, bo w małym zakresie robię tam i robiłem na naszym szczeblu. Wiem, że to są bardzo drogie rzeczy i wydanie na to pieniędzy zaczyna się zawsze od tego, że pisaliśmy najpierw, że mamy pomysł inwestycyjny i Wydział Architektury. Pozwolę sobie tu nazwiskiem operować. Pani Smalc pierwsze co robiła, to opiniowała, czy to jest zgodne z planem przestrzennego zagospodarowania naszego miasta. Jeżeli ta inwestycja była niezgodna, to od razu inny organ, czyli skarbnik miasta, mówił, że nie możemy złotóweczek wypuszczać, bo będzie to wydatek na rzecz, której nie ma w naszych planach. A tu się raptem okazuje, że pytam się publicznie na ostatnim spotkaniu, kiedy mówimy o planie przestrzennego zagospodarowania terenów morskich i było takie konsultacyjne w tej chwili miasto organizowało, przyjechali ci ludzie, eksperci w tych dziedzinach planowania i mówią, że unijne prawo musimy przystosować i dlatego ten plan przestrzennego zagospodarowania terenów morskich będzie robiony. A ja się pytam, czy ten plan, który oni robili, Musiał być w zgodności z planami naszymi tutaj i nie tylko naszymi przestrzennymi zagospodarowania tych gmin. Odpowiedział, mówi, to jest abecadło, mówi, to jest podstawowa kwestia, nie może być inaczej. Ja mówię, ale jeżeli jest inaczej, czy to jest złamanie prawa? Powiedział, oczywiście tak, jest złamaniem prawa. I dlatego ja mówię o tej hipokryzji, chciałem tutaj powiedzieć, interpretacyjnej przepisów obowiązujących. Ten fragment, o którym mówimy, jednoznacznie ma inne zapisy. Te, które są już wydawane pieniądze na to, idą olbrzymie, ma zapis całkowicie inny, ponieważ miałem przez moment możliwość y, uczestniczenia w przygotowaniu znamiennej inwestycji całej infrastruktury turystycznej, plażowej, kąpieliska Warszów. Dokumentacja w dwa tysiące czternastym roku została przygotowana, opracowania zrobione, pełna dokumentacja zatwierdzona, prezydent ją podpisał i gotowe do realizacji funkcje turystyczne, zgodne z zapisem na ten teren. I no, powiem tak, dzisiaj już wiem dlaczego dość długo no, zwłoka następowała i dzisiaj raczej to nie będzie zrobione, chyba że odpadnie to, że ten potrafimy obronić i że nie będzie tam terminalu kontenerowego. Ponieważ te przepisy dopuszczały tą funkcję i pamiętam do dzisiaj, jak wnioskowałem, żeby przesunąć na Wydmę Szarą, to o czym Piotr mówi, stanowiska ratownicze i inne rzeczy, żeby tam już te wieżyczki piękne, estetyczne, zgodnie z trendami jak w Hiszpanii, miały wzgląd. Od razu mi odpowiedziano, o nie, nie kolego, sto metrów dalej, bo to jest chroniony tak cenny fragment naszego wybrzeża, że tutaj nie wolno nawet metra zajmować na takie znamienne, zapisane w planie inwestycje, ale w tym miejscu. A tu dzisiaj raptem się okazuje, że lekko rączką każdy mówi, że, że możemy kilometr tego sobie zdegradować i przy przepisach obowiązujących, mówię, zabraniających tych funkcji w tym miejscu. To dla mnie należy to sprawdzić, czy rzeczywiście można ten pieniądz publiczny wydawać na takie rzeczy, kiedy całe prawo mówi, że tam jest co innego zaplanowane. Tak, tu na marginesie mówię, żeby sobie zdać sprawę z tego, że jesteśmy na, na takim etapie, że Rada Miasta a propos powinna w tym względzie zająć jednolite. Chcieliśmy wtedy stanowisko i nie pozwolono nam, gdzie jest możliwość ścieżki prawnej zmiany tego planu. Rada może się wypowiedzieć większością, że chce tej zmiany. Tylko jakaś wystąpiła bojaźń, żeby to uczynić i tą ścieżkę prawną, prawidłową nie realizujemy, tylko idziemy na skróty i dzisiaj słyszę, że już ten projekt specustawy leży i jest opiniowany i najprawdopodobniej ci, którzy wiedzieli o tym, że opór materii naszej samorządowej może być dość duży, idą na skróty i nie daj Boże, ale chyba pójdą w specustawę i nie będziemy jako Rada mogli się wypowiedzieć. Jest to jawne zaprzeczenie, naruszenie zasad samorządności w naszym kraju. My jesteśmy klasycznym przykładem, że chcą pominąć element samorządu, żeby zrealizować cele spółki. I tu jest ostatnia odpowiedź na to, co było poruszane.
Terminal L N G naprawdę był tam interes państwa. Strategiczny bezpieczeństwa. Tu niektórzy próbują przypisać, to się nijak do tego ma. To jest tylko interes jakiejś spółki, a tu jest interes samorządu i naszego miasta. I na tej szali trzeba sobie postawić te dwie wartości. Co jest ważniejsze? Czy tamte, czy to? Dzisiaj się okazuje, że prawdopodobnie sztuczkami legislacyjnymi interes spółki zwycięży z nami, jeżeli do tego, jeżeli do tego dopuści, jeżeli do tego dopuścimy.
Nie. Nie osłabiajmy tego, co przed chwilą powiedziałem.